Dzień dobry lub dobry wieczór, drodzy słuchacze, z tej strony ALA Soul Voice. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o, myślę, że o czymś bardzo ważnym, a w zasadzie o substancji bardzo ważnej, która zalicza się do aminokwasów endogennych i być może już o tym słyszeliście, a mianowicie o cysteinie, znanej również pod nazwą L-cysteina. No cóż, kochani, ta L-cysteina jest bardzo ważna dla funkcjonowania naszego organizmu i przede wszystkim większość z nas jej nie ma. Co mam na myśli? To znaczy, że jej nam brakuje. Ponieważ brakuje nam tej L-cysteiny, mamy wiele przeróżnych problemów i o tym Wam właśnie opowiem w tym, a może i w następnym odcinku, jak oczywiście się zagadam. Ta L-cysteina jest, kochani, takim aminokwasem, który w naszym organizmie pełni, szczerze mówiąc, wiele różnych funkcji. A do takich, wiecie, najważniejszych należą przede wszystkim budowanie silnego przeciwutleniacza, czyli budowanie silnego przeciwutleniacza glutationu oraz białka włosów, paznokci, skóry, kreatyny. Warte również, kochani, uwagi są inne potwierdzone badania właściwości oczywiście tej L-cysteiny. No cóż, może być ona pomocna między innymi w chorobach o podłożu zapalnym przede wszystkim. A co za tym idzie, kochani? No to proste. Również i u niepłodności na przykład u mężczyzn, w różnego rodzaju alergiach, zapaleniu oskrzeli chociażby, no i również jeszcze problemach układu odpornościowego może mieć ona duży wpływ. Ma też jeszcze, chciałabym dodać, działanie oczyszczające organizm. No a któż w dzisiejszych czasach nie powinien się troszkę oczyścić? Można ją również znaleźć w wielu produktach, ale o tym, kochani, opowiem Wam oczywiście później. No i opowiem Wam jeszcze, dlaczego oczywiście warto ją stosować, bo myślę, że to będzie dość ważne. Cóż jeszcze? Dodam również, że, kochani, wytworzenie tej cysteiny nie jest jednak możliwe bez dostarczenia naszemu organizmowi odpowiednich substancji, tak jakby spożywczych, i o tym również się dowiecie. Dlatego, kochani, zapraszam Was, to taki krótki wstęp do posłuchania moich krótkich filmów, w których dowiecie się znacznie więcej właśnie o tej, tym razem, cysteinie. Co to jest, kochani, ta cysteina? Jak myślicie?
No nic, no mówiąc krótko, jest to kwas amino-beta-tiolopropinowy. <laughs> Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałam. To taki, słuchajcie, związek zaliczany do grona aż 22 podstawowych właśnie tych aminokwasów, przede wszystkim rozgałęzionych. Cysteinę jeszcze charakteryzuje obecność tak zwanej grupy tiulowej, która, słuchajcie, bierze właśnie udział w procesach tworzenia mostków disiarczkowych i odpowiedzialnych za prawidłową taką strukturę protein. Dodam jeszcze, że ta cysteina razem właśnie z homocysteiną oraz jeszcze, kochani, metioniną tworzą tak zwane aminokwasy właśnie siarkowe i powstawanie tej w ogóle cysteiny związane jest z procesem takim zwanym transpozycji, zdaje się, atomu siarki z cząsteczki właśnie metioniny na serynę, w którym oczywiście udział bierze cząsteczka adenotrójfosforanu, tak zwana, łatwiej to powiedzieć, ATP. No ale nic, chciałam Wam to tak mądrze przybliżyć. A teraz powiem tak pokrótce może o jej działaniu. Cysteina jest w ogóle niezbędna naszemu organizmowi, czy też ogólnie mówiąc organizmowi każdego człowieka do prawidłowego przeprowadzenia wielu, słuchajcie, procesów. I cysteina przede wszystkim, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, bierze udział w wytworzeniu kolagenu, który, no oczywiście, odpowiada za zdrowy wygląd naszej skóry, jędrność, kochani, naszej skóry, no i przede wszystkim nasz bardzo młody wygląd. Ponadto, kochani, kreatyna chroni przed tak jakby zachorowaniami na osteoporozę i jeszcze przyczynia się do budowania glutationu. Glutation działa, słuchajcie, przeciwutleniająco i zwalcza on bowiem wolne rodniki, produkcji hormonów oraz ważnych białek. Ponadto ta cudowna cysteina wykazuje działanie antyalergiczne, więc to na pewno będzie dużym plusem dla wielu osób, które zmagają się z jakimiś różnego rodzaju, mówiąc szczerze, alergiami. Ta cudowna, słuchajcie, cysteina łagodzi jeszcze objawy właśnie różnych alergii, przede wszystkim takiego jakiegoś świądu skóry, czy też różnego rodzaju stanów zapalnych.
Przede wszystkim jeszcze dodałabym, że wzmacnia odporność naszego organizmu, no to wiadomo. Ma właściwości wykrztuśne, dlatego słuchajcie, zachowanie odpowiedniego poziomu cysteiny ważne jest, szczególnie w okresie, no cóż, jesienno-zimowym, gdy wszyscy jesteśmy narażeni na różnego rodzaju przeziębienia. Cysteina jeszcze, moi drodzy, ułatwia proces oczyszczania naszych płuc i przede wszystkim naszych oskrzeli i stosowanie jest w leczeniu schorzeń jak na przykład astma czy choroba obturacyjna płuc, która skrótowo nazywa się POCHP. No cóż, najważniejsze, co jeszcze chciałabym dodać, że prace wskazują, że cysteina może być również pomocna w kuracji niepłodności u mężczyzn, więc jeśli, drodzy panowie, macie z tym problem, zastanówcie się i poczytajcie po prostu na ten temat więcej, bo może się okazać, że jeśli kupicie suplementy tejże cysteiny, to pomoże Wam ona właśnie z tym problemem. No i oczywiście nie tylko, bowiem ona prawdopodobnie, z tego co przeczytałam i z tego co wynika w badaniach, wzmaga właśnie ruchomość i żywotność Waszych plemników. Dlatego myślę, że warto się, kochani mężczyźni, tym zainteresować. Cóż jeszcze? Cysteina, moi drodzy słuchacze, wykazuje silne działanie antyoksydacyjne. Dlatego nie może zabraknąć oczywiście jej w naszej diecie. A przede wszystkim w diecie osób narażonych na zachorowania na różnego rodzaju nowotwory. Cóż jeszcze? Ponadto może stanowić jeden z tak zwanych składników ochraniających nasze komórki nerwowe i dlatego przyjmuje się, że chroni ona przed rozwojem choroby właśnie chociażby jak Parkinson, czy też starcza demencja. A wiadomo, że już w podeszłym wieku wiele osób zaczyna mieć z tymi chorobami niestety problemy. Więc dobrze by było kupić im cysteinę i po prostu suplementować. No ale każdy ma swoje życie i każdy wie, co ma zrobić najlepiej dla siebie. Wracając do tej cysteiny, to mogę jeszcze śmiało powiedzieć, że działa ona osłonowo na nasze nerki i przede wszystkim naszą wątrobę, dlatego nie może jej po prostu zabraknąć w pożywieniu osób zażywających na przykład bardzo silne leki. Cysteina jeszcze pozwala także zachować, słuchajcie, odpowiedni poziom glukozy w naszej krwi, co jest bardzo ważne i warto jednak wiedzieć, że ta właśnie cysteina może obniżyć poziom insuliny, dlatego stosowanie właśnie tej cysteiny przez osoby chore na przykład na cukrzycę powinno niestety podlegać moim zdaniem ścisłej kontroli lekarskiej.
Ta cudowna cysteina jest także jako suplement diety podawana u osób doświadczających przewlekłych problemów, powiedziałabym, jeśli tak mogę ująć ogólnie trawiennych, bowiem cysteina działa zbawiennie, słuchajcie, z tego co przeczytałam, na nasze jelita i przede wszystkim na nasz żołądek. A kto nie ma z tym problemów? No może powiem tak, wydaje nam się, że nie mamy z tym problemów, ale jednak radziłabym się zastanowić, nawet tym, którym się wydaje, że ich nie mają, bo w gruncie rzeczy coś może być na rzeczy. Gdzie, kochani, może jeszcze tak szybciutko znajdziemy tą cysteinę? Może być ona samodzielnie wytworzona przez nasz w ogóle organizm, jednak warto wiedzieć o tym, że o jakie składniki należy na przykład zadbać w pożywieniu, by zapewnić, słuchajcie, temu naszemu organizmowi tak zwaną optymalność ilości tej substancji. I co chciałabym dodać, najwięcej cysteiny znajduje się, słuchajcie, w soi i jeszcze w pistacjach, właśnie, w pistacjach, które ja na przykład uwielbiam. I 655 mg zdaje się na 100 gram, zapisałam sobie, jest w pistacjach. Dużą zawartość cysteiny wykazują także nasiona, jeszcze muszę dodać, słuchajcie, słonecznika. Mam tutaj notatkę, tam było chyba, zdaje się, 451 mg, kochani, na 100 gram. Jeśli ktoś jest taki dokładny, to sobie zapisałam. Cóż jeszcze? Kurze jaja przede wszystkim mają 272 mg na 100 gram. W mięsie również występuje, w zależności oczywiście od rodzaju tego mięsa, ale mniej więcej 220-240 mg na 100 gram. Kochani, możecie ją jeszcze znaleźć w łososiu. Wtedy jest mniej więcej 219 mg na 100. Oraz jeszcze, słuchajcie, w orzechach włoskich, które mają jej 208 mg na 100 gram. No cóż, cysteinę w dużych ilościach znajdziecie także oczywiście w roślinach strączkowych, jeżeli je lubicie, jak na przykład fasola, słuchajcie, czy bardzo znana i lubiona soczewica, przede wszystkim w spirulinie, z tego co pamiętam, a także oczywiście w mleku, za którym ja osobiście nie przepadam i go nie polecam, ponieważ zawiera laktozę, ale o tym nakręciłam osobne filmy. Zapraszam Was serdecznie do posłuchania na ten temat, jak właśnie to cudowne mleko od dawien dawna niestety w obecnych czasach nam szkodzi i dostarcza wielu toksyn niż poprawia nasze zdrowie. Ale dobra, odbiegłam od tematu. Wracając, kochani, do cysteiny, jest ona dostępna także pod postacią różnego rodzaju suplementów diety. Jednak słuchajcie, należy pamiętać, by decyzję oczywiście o tej suplementacji cysteiną najlepiej, ja zawsze mówię, skonsultować z lekarzem.
Dobra w ogóle dawka cysteiny w postaci suplementu diety zazwyczaj, słuchajcie, powinna mieścić się w przedziale między 50 a 500 mg. I co jest bardzo ważne, tą cysteinę należy, słuchajcie, przyjmować w towarzystwie witaminy C, ponieważ oczywiście lepiej się wchłania. Cóż jeszcze? Może tak krótko o niedoborze cysteiny. Niedobór ilości właśnie tej cysteiny w naszym organizmie daje przede wszystkim objawy odnoszące się do naszej skóry, słuchajcie, włosów, łamliwych paznokci, wpadania oczywiście tych włosów, różnego rodzaju rogowacienia skóry, brzydkiego kolorytu skóry i właśnie w takiej sytuacji przede wszystkim należy jak najszybciej skonsultować się oczywiście z lekarzem i rozważyć zmianę nawyków przede wszystkim, moi drodzy, żywieniowych, no niestety, które uwzględniają pokarmy właśnie zawierające tą cysteinę i to bym Wam bardzo chciała polecić. Co do wskazań, kochani, to może jeszcze tak szybko zdążę w tym odcinku. Suplementy diety w ogóle zawierające cysteinę czy L-cysteinę można kupić oczywiście w aptekach, na internecie. Pomagają one między innymi przy niedoborach, oczywiście chciałam tu przypomnieć tego naszego kolagenu, przy problemach wątrobowych. Cóż jeszcze, z faktu bycia w ogóle składnikiem potrzebnym przy wytwarzaniu kolagenu, L-cysteina i tak jakby suplementy diety ją zawierające pomagają te tak jakby przy problemach właśnie tych naszych skórnych, w ogóle przy elastyczności tej naszej skóry, żeby ją po prostu poprawić, odmłodzić, dodać jej takiego, wiecie, blasku. Mimo wielu w ogóle zalet tej substancji przed jej spożyciem warto upewnić się, słuchajcie, że możemy ją suplementować i należy pamiętać, że spożycie naraz 7 gram L-cysteiny, co wyczytałam, jest dawką śmiertelną. I nadmieniam, że nadmierna ilość L-cysteiny w organizmie jest dla nas, słuchajcie, bardzo groźna i może powodować między innymi biegunkę, wymioty, nudności, wysypki skórne, bóle głowy, więc oczywiście nie ma żartów, ale trzeba o tym suplemencie pamiętać i bardzo serdecznie Was do tego zachęcam. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do odsłuchania jeszcze różnych innych odcinków. I nie martwcie się tym strasznym przedawkowaniem, ponieważ w większości każdy z nas ma jej niedobór, więc jeżeli będziemy stosować się do normy, wszystko będzie ok. Polecam serdecznie, nie zapominajcie o L-cysteinie. Ok, papa, cześć.